Adrian Bednarek. Obsesja. Czyta Filip Kosior. Nagranie piquevoice kropka com. Do wysłuchania audiobooka zaprasza wydawnictwo Novae Res. Najdroższym narzędziem był paralizator Phaser Enforcer, strzelający kartridżem zawierającym dwie elektrody. Porażał prądem o mocy pięćdziesięciu pięciu voltów, pozbawiając przytomności, lecz nie zostawiając żadnych długotrwałych obrażeń i nie powodując następstw. Testowałem go celując do saren. Duże zwierzę po kontakcie z kartridżem było nieprzytomne przez pięć minut. Paralizator raził przez dziesięć sekund, ale przytrzymanie spustu wydłużało ten czas. Zakładałem, że człowiek będzie potrzebował mniejszej dawki. Schowałem go do specjalnej kabury kydeksowej. Mój zestaw uzupełniły opaski zaciskowe do kabli, skórzany knebel kupiony w seksshopie, gruby sznur i taktyczny plecak, który trzymałem w bagażniku. W pełni uzbrojony, cichaczem doszedłem pod posesję Banasiaków. Jeszcze raz pomyślałem o Luizie, o moich koszmarach i czekającym mnie szczęściu. Podciągnąłem się na prętach i przeskoczyłem płot. W ten sposób przepadła ostatnia szansa odwrotu. Zapraszam do wysłuchania drugiej części trylogii o Oskarze Blajerze, czyli kontynuacji inspiracji pod tytułem Obsesja. Autor Adrian Bednarek, a ja się nazywam Filip Kosior. Polecam, zapraszam.